Magda Sakowska, witam i zapraszam na program To był dzień. Prezydent odznacza historyków z IPN, w tym prezesa Kurtykę.
Odznaczyłem ludzi nie tylko mądrych, wysoko wykwalifikowanych, kompetentnych, ale ludzi odważnych i bardzo odważnych.
To jest po prostu nagroda. Nagroda za wierną służbę dla PiSu, za wierną służbę dla Kaczyńskich.
Ponad 200 osób zabitych, rośnie bilans ofiar po trzęsieniu ziemi we Włoszech, a ziemia znów drży.
Płaczę po moim mieście. Kocham moje miasto.
Pijany rowerzysta równie niebezpieczny jak pijany kierowca. Takie jest orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego.
Przyjęte unormowanie ma bowiem na celu zagwarantowanie bezpieczeństwa wszystkich uczestników ruchu drogowego.
Naprawdę jedno piwko wypiłem. Napisali mi w protokole, że tam protokół napisali mi dwa.
IPN uhonorowany prezes i historycy, a wśród nich jeden z autorów książki SB, Lech Wałęsa, odznaczeni przez prezydenta. Za ujawnienie